Ciekawe, prawda? Bardzo. Wyglądasz na gościa, którego różne rzeczy interesują. Siedziałeś już? Dlaczego pytasz? Lubię wiedzieć. Zajmij się kimś innym. Portos? Potrzebujesz przysługi?
Siema Daniela, jak ten dron w ogóle powiedz, bo nie wiem, czy zamawiać, czy nie zamawiać, bo tam było coś, że można go z aparaturą zamówić chyba, tak?
Jaki uczynny.
Bo ty zamówiłeś samego drona, tylko tego do, do tych selfie, tak?
Dobra. Coś tam do mnie pisze w sprawie drona.
Niby nic cię nie interesuje, a stale się rozglądasz.
Witam wszystkich.
Czego potrzebujesz? Chcę się...
Będzie lepiej teraz.
Lepiej nie.
No, już jest lepszy obraz.
Nazwijmy to przysługą, dobra.
O, teraz jest czysty obraz. W porządku. U, u, u mnie w Łowiczu też pada trochę. Nasz, nareszcie, bo tak sucho było. To tam pada, wszystko poszło na południowy zachód kraju, a u nas nic nie było. W końcu w Łowiczu zaczyna padać trochę.
Ma być przysługa? Przysługi.
Ja mam nadzieję, że nie będzie takiego wielkiego deszczu chyba. Ale było sucho. Także przez takie trzy, trzy tygodnie raz popadało mocniej.
Pokaż, co potrafisz.
Że najgorzej.
Pijesz jak wegetarianin.
U mnie tak źle nie jest, jak, na, jak tam na Kotlinie Kłodzkiej.
Stać cię na więcej.
Bo się powtarza rok dziewięćdziesiąty siódmy.
Śmiało. To uważaj.
Nie wiem, kiedy jakoś takie leni, takiego lenia mam do podróżowania. Za tydzień w niedzielę może się wybiorę kolejami mazowieckimi, będzie okazja, żeby za darmo się przejechać. Może gdzieś do Warszawy, tylko może dalej. Może Warszawę zwiedzić, komunikacja z miejska też za darmo ma być. Tylko że
Chłopięce zabawy.
ja miałem coś tutaj w płucach, jakieś pobolewanie, ale już prawie przeszło to. Jakieś międzyżebrowe bóle chyba.
Zabrać niby Później mi podziękujesz.
Słyszałem, że z tym kowidem jest coś takiego, że wraca. Kupiłem sobie coś do podglądania. Sąsiadek. <laughs> Ale faktycznie, że tym, tym da się podglądać.
Znaczy, o, coś nie widzę tego. Takie coś sobie kupiłem. Monokular do podglądania.
Transporter. Oczywiście. To nie są te ćwoki ze służby więziennej.
Ale teraz jest niepogoda, więc księżyca ani gwiazd nie zobaczę.
Nie bez powodu nam tyle płacą. Pamiętacie wytrych?
Znowu jakiś, jakiś hejter się znalazł, co, co zaczął mi tutaj bzdury pisać. Rok temu to samo miałem. Koło szesnastego września.
Dobrze, zadzwonię.
Fajny film leci na jedynce, może pewnie powtarzany pewnie, ale o jakichś ucieczkach. Lubię, jak ktoś więźnia, z więzienia pryska. To wynika z tego, że kiedyś tam byłem w sanatorium dziecięcym, tak sobie koledzy uciekali, ja nie miałem odwagi. Tak, znicza miałem. <laughs> Bez wkładu. No to jest to samo co w dziewięćdziesiątym siódmym roku prawie. Mówią, że w niektórych miejscach nawet więcej tej wody jest. To jeszcze nie przestało padać i z Czech spływa. To niby tam zbiorniki retencyjne są, ale pewnie się prze, prze, przeładują po prostu. Wypełnią do końca i trzeba będzie jakoś spuszczać tę wodę.
Będziesz żył. Lekarz w takim miejscu. Wolałbyś, żeby go tu nie było?
Już mnie nęka i nęka. Ja już mam tego dosyć po prostu. Ja już kilka razy byłem na policji w tych sprawach i nie powiem, jak się to skończyło, ale nie byłem zadowolony do końca. czterdzieści siedem. Powódź w Łowiczu, no było w dziewięćdziesiątym siódmym roku, też była w Łowiczu powódź. Koło mnie, gdzie Kaufland jest, gdzie te łąki, wszystko tego. Było tak zalane, że pontonami pływali. Ale słyszałem tam z opowiadań, że powódź była spora kiedyś tam, że sięgało na, przy rynku, tam tego jeszcze wzronie uregulowano. Coś takiego było tam, że zalewało w wcześniejszych latach siedemdziesiątych, może nie wiem.
Wyprowadzić go.
Ja to bym w mordę dał nie jednej osobie, Tuskowi. <laughs> Jakieś takie mam obsesje tego Tuska. Czy on taki zły jest, ja wiem.
Znalazłeś to,
W dziesiątym roku też była bzura wylała. Pamiętam, motorówką pływali strażacy po bzurze.
Wszyscy osadzeni wracają do cel.
No i działki podlało wtedy też. Tylko ja akurat mam wysoko działkę. Znaczy nie ma, nie ma strefy zakazu lotu nad miastem. Takim małym dronem chyba można. Tam niby pisa, czytałem, że od stu pięćdziesięciu metrów od budynków się powinno latać.
Stale wszystko obserwujesz. Pytasz, czym się zajmowałem.
Już były za stare te żywopłoty, ale mi się nie podoba, że bzy też wy, wywalono. Tylko że uznano, że za stare. <laughs> Tak pusto się zrobiło pod samym blokiem, tak mało zieleni jest. Może jakieś krzewy ozdobne zasadzą czy coś. Wykopali też komuś e, hortensję. Z powrotem zasadzono, ale chyba się nie przyjmą. To może dwa, dwie krzaki się go przyjmą z dziesięciu.
Jak to załatwisz, może cię stąd wyciągnę.
Mają być drzewa sadzone też na jesieni przez Prolas. Tam zamówiłem jedną jarzębinę po prostu pod swoim blokiem. Tu jakiś po drugiej stronie bloku za oknem mam mieć posadzonego kasztana.
Pokój przesłuchań gotowy.
Jakie moje nie odpowiada.
Znasz zasady. Dziesięć sekund.
To krzesło.
Gdzie jest Wiktor Manch?
Deszcz pada na tą stronę już.
Dla wielu ludzi bohater.
A słychać już. Nowy parapet jest, ale i tak słychać deszcz.
Narysuję mapę. Czego?
Do Kutna nie wiem kiedy przyjadę. Mógłbym do Skierniewic pojechać, na przykład w jedną stronę zapłacić bilet. To już piszę do Kutkowski.
No właśnie ja miałem tego D J Mini Fly Combo zamówić właśnie tak, tak teraz się zastanawiam, co wiesz. Miałem tego Mini trzy, później tam jakaś była tam promocja, no nie wiem, coś, coś właśnie. Czy szukam takiego, wiesz, bo tu, tu mam w kierunku trochę tam dato ma pól, wszystkiego tam, wiesz, te mapki geodezyjne, to wszystko tak jakby coś zrobić, to no coś takiego szukam, nie?
Chciał być.
To...
Mówiłem. Zero talentu. Z akt wynika, że jesteś bardzo inteligentny. Więc powinieneś rozumieć, w jakiej jesteś sytuacji. Jedynym aspektem życia, nad którym panujesz, jest oddychanie. A raczej było. Połóżcie go.
Ja, znaczy ja.
Łukasz Pepik. Jeden wspólny znajomy. Michał Kowalczuk. Kto to jest? Michale Kowalczuku, kto to jest Łukasz Pepik? Widzę tylko jednego znajomego, to jest podejrzane. osiemdziesiąty trzeci rocznik. Za mało wspólnych znajomych, także nie przyjmuję.
Dosyć.
Hmm. <laughs> To też rozliczałem, to jest PiS, to, to jest kombinacja. Prawdopodobnie to Wiak mógł zrobić. Wiak albo jeszcze jedna osoba. Zadzwonienie. Co to za dzwonienie? Rozłączyłem.
Co się stało? Nic. Wciąż tu jestem.
Gnój. Wiaka trzeba zlikwidować i tyle, no. Halo. Halo.
Uciekam z więzienia.
Ja nudzi, komuś się nudzi. Wyraźnie komuś się nudzi. Ja nie będę tolerował. Ja w końcu zgłoszę sprawę na policję, bo już robienie nekrologów pod moim adresem to już nie jest w porządku. Ja muszę wszystko wydrukować dokładnie co i jak. Ja tego w ogóle nie widziałem na grupach nigdzie. To byłem jakby zablokowany, czy, czy ja zablokowałem tego gnoja, no nie wiem. Natomiast tego nie widziałem, tylko ktoś mi podsyłał, że, że takie, takie rzeczy znalazł. W tym na grupie po, po, odnośnie zdjęć na przykład.
Ale jeśli się nie uda,
Zero szacunku po prostu. Ja też będę miał zero szacunku dla niektórych. Jak sięgnę po nóż, to się skończy, kurwa. Takie, takie żarty. Ale wtedy ja będę siedział za to.
pod izolatką chyba biegnie jakiś kanał. Skąd wiesz, dokąd prowadzi?
Asfalty na czajkach to jeszcze. To muszę z kamerki nagrać to. Bo z telefonu trochę niebezpiecznie nawet się nagrywa. Nie, niedozwolone jest używanie telefonu podczas jazdy rowerem. <laughs>
Architektura jest pionowa.
Jeszcze na Czajkach nie dokończyli, na tej, tej ulicy Czajki nie dokończyli roboty. Bo tam te słupy są do przestawienia.
W naturalnych jaskiniach.
No do samego lasu właśnie jest tam na, na Poligonowej, to się Poligonowa ta ulica nazywa. Ta główna. Do, do, do szlabanu jest asfalt.
Jak przeciąć Nie trzeba niczego ciągnąć.
Nie wiem, dlaczego zablokowałem.
Pod ziemią jest
Może coś napisałeś za dużo.
Te nity powinny być z aluminium, a są stalowe.
Mi się wku-, jak się, mi wystarczy to jakaś drobna krytyka nawet, żeby kogoś zablokować. A szczególnie dotycząca moich prywatnych spraw. Typu renta, typu praca i tak dalej.
Czym chcesz je podgrzać? Tym metalowym krążkiem.
Nie tylko, nie tylko tę ulicę, ale tę boczną drogę wyasfaltowano też brz-, brzozową. No i naj-, najciekawsze, że zrobiono tą drogę, ulicę wspólną od Zielkowic aż do siedemdziesiątki, z tym, że tej części na terenie kolejowym nie zrobili. I tam przy samej siedemdziesiątce też nie jest wykończona.
Buduje się blisko miast, bo potrzebne jest zaopatrzenie i pracownicy. Na powierzchni dam sobie radę.
To za Konfederacja Prawica, skąd ty jesteś?
Ile czasu potrzebujesz? Do pięciu minut.
Już, już są nakręcone te, te asfalty w sumie, tylko tam jeszcze było nieskończone wtedy na tej brzozowej. Jeszcze nakręciłem, jak były, bo nie wszystko było skończone, ale można to z kamerki zrobić. Najbezpieczniej. GoPro, przy, mam specjalny uchwyt na kierownicy na stałe i przykręcam kamerkę z uchwytem na statyw.
Cofnij się, a nie odznaczy. Coś ci się...
Nie wiem, może przez pomyłkę zablokowałem, no nie wiem, jeszcze sprawdzę. Ale ty też pod tym samym nazwiskiem na, na Facebooku, czy, czy coś innego? Bo może żeś jakiegoś pseudonimu używał, nie, nie wiem. Zaraz to sprawdzę w, w liście zablokowanych z Mazowieckiego. Pelikan lubię, ale nie, już nie chodzę na mecze. Swego czasu transmitowane były na żywo. Ja mówię, z koncentracją mam trochę problem z pamięcią do twarzy, także nie jestem w stanie. Jakoś wolę miasto. Chociaż na wsi mógłbym lepiej gwiazdy zobaczyć. <laughs> Tak, w takim Kocierzewie tam bardzo ładnie gwiazdy niebo widać, bo nie ma tego zanieczyszczenia świetlnego. Oczywiście nie dzisiaj, bo dzisiaj jest pochmurno. O, ja, dobra, pelikanie. Mhm. Może kiedyś jakaś kariera będzie z tego. Ale aż wstyd, żeby taki, taki nowy budynek Pelikan miał i, i używał tego starego jeszcze. Różne myśli mi chodzą po głowie, ale nie chcę tam mówić, bo później jakby się nie Boże coś stało, żeby nie było później na mnie. Jakby się tam coś zawaliło na przykład, żeby nadzór budowlany by zakazał użytkowania tego budynku starego, żeby było jakoś jakby zmusić po prostu.
To jest naprawdę dziwne, że, że, że bo to chodzi o, o czynsz, o wynajem, o V A T za ten budynek, że musi być tam odpowiedni czynsz ustalony, dosyć wysoki podobno. A wszystko, całe zaplecze porządnie zrobione, nie, budynek niepalny. Mam takie obsesyjne myśli czasami, że to mi się tak kojarzy to więzienie, jak w Garwolin na przykład jest sanatorium na przykład. To tu u nas takie więzienie. Tam też jest taki rodzaj jakby więzienia dla, dla młodzieży, ośrodek psychiatrii sądowej dla młodzieży jest w Garwolinie. Jest to, to coś wygląda tak jak więzienie. A u nas jakoś takie mieszane uczucia, to znaczy yy, tak pomyślałem sobie, że to dwadzieścia lat temu powiedzmy, jak budowali Garbalin pod Łęczycą, ten więzienie w Garbalinie, żeby tam powiększyli na tyle, żeby wchłonęło też Łowicz, bo wtedy ono było bardzo zaniedbane, to w Łowiczu więzienie, łowickie więzienie. Ale teraz już takie inwestycje poczynili, że już że, że, że raczej, raczej nie ma odwrotu. Ale ja uważam, że na przykład alimenciarzy nie powinni pchać do więzienia. To były osoby, które naprawdę, naprawdę tego wymagają izolacji, nie są groźni. Alimenciarze to powinno być komornik, chyba że ktoś się uchyla od pracy, no to wtedy tak. Ale jeśli ktoś zmusić o, o obowiązek pracy i część tego, tych alimentów na, na alimenty, właśnie część tego wynagrodzenia na alimenty, tak powinno to wyglądać po prostu. Zajęte, zajęcie komornicze. No faktycznie zaczynam rozumieć, o co chodzi tutaj. Jeśli się zrobiło komuś dziecko, to trzeba się liczyć, że, że, że trzeba się ułożyć na utrzymanie tego dziecka. To jest prawda. Widzę Łódź, no tam trochę się, ale tam nie, nie, nie zwracam bardzo uwagi, tam bardzo nie kibicuję. Już to już Pelikan bardziej tu interesuje się niż, niż Widzewem.
Wrócnęłam jaja i wsadzę w dupę.
Też jak Łowicz jest za Widzewem.
Zgaś światło w czwórce. Otwórz drzwi.
Wlepki. Wlepki to wszędzie są. <laughs> Na znakach, na, na klatkach, wszędzie gdzie popadnie.
Miałeś ciężki dzień. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Tylko że to jest wandalizm tak naprawdę. Oszpecanie czegokolwiek wlepami. Tak samo jak bazgroły, nie, nie, nie mówię o tych prawdziwych graffiti widzewskich, tylko te, te bazgroły czasami. To jest po prostu szok. U nas ostatnio koło piątego bloku na Starzyńskiego się pojawiły na tej komórce jakieś bazgroły. Był kiedyś piękny mural Widzewa, to zamalowali, bo remontowali tę komórkę. To takie bazgroły powstały ostatnio z tyłu. W strony placu zabaw. Tosiek siedemdziesiąt osiem, siedem osiem osiem. To dobry wieczór.
Który w biały dzień szukam, szukam Boga.
Tam jeszcze pisze archeolog. Deszcz pada u mnie. Ja potrafiłem nawet pisać na kolegów, czasami wyróżniać w podstawówce, zawodówce, no, szczególnie zawodówce. Pisać o, może nie bezpośrednio, ale narkiem był taki Manik, Mariusz, to myślałem Many, pierwsza M, czyli pierwsza mechaniczna, czy tam druga M. Potrafiłem pisać, to była taka tablica, gdzie można było sobie pisać bezkarnie różne rzeczy, czy graffiti na, na Podrzecznej w technikum. Ale nie byli zadowoleni z tego powodu. <laughs> Ich tak wyróżniałem. Chodzili do innych klas właśnie, ja tak potrafiłem coś tam napisać na kogoś. Już tego nie robię. To na mnie ktoś napisał na przedmieściu. Daniel, Renta i tak dalej. Kredą na chodniku. Przypadkiem to zauważyłem. Miałem taki znak od Boga, że podjechać na stację, zauważyłem to. Musiałem piaskiem ścierać to butem. <laughs> Podejrzewam, że w innych miejscach też to było. Gdzie ten wiaczek przyjechał, pieprzony dureń.
Prędzej czy później powiesz mi to, co chcę wiedzieć. To nieuchronne jak śmierć. Nadejdzie taki moment, że będę miał w dupie ciebie i to, co teraz robię.
Jakie do Pepik.
Życzę miłego dnia.
No, Pepika mam tutaj. Jakby nie zablokowałem. Za, za Pepik. Co to jest? osiemdziesiąty trzeci rok.
Na poziomie drugim.
Czy faktycznie, no ani zdjęcia nie ma. Podejrzany profil troszeczkę jest. Ten profil.
Zabierz stamtąd więźniów.
Profil.
Otwórzcie.
Dziwny. Bo ja go znajomo.
Udało ci się? Tak. Gdzie jesteśmy? Nie wiem. Zablokowali czek.
Kurwa, zablokowałem ten telefon.
Zapłatę za usługi Raya. Ta komórka zawsze się weryfikuje formalnie.
Ktoś dzwonił, ale nie wiem, kto dzwonił. Numer prywatny dzwonił, teraz może.
Tak długo.
sześćset sześćdziesiąt trzy.
To rządowy kontrakt. Wiesz, jak z nimi jest.
Nie wiem.
Coś
Jeszcze raz proszę próbować, bo teraz odblokowałem.
Gdzie on jest? Wykonuje zlecenie. Czyli wszystko w porządku.
Ja tam nie będę, nie wiem, czy zgłaszać to, bo sam, sam potrafię straszyć, na, krzyczeć na coś na ulicy, po prostu wykrzykiwać jakieś rzeczy na polityków, że nie wiem, czy będę zgłaszał, bo sam też mogę mieć problemy z tego tytułu.
Są naruszone. Wskazuje na szyb wentylacyjny pod izolator do metra.
Cały czas telefony są jakimiś głupimi rzeczami, albo są fałszywe ogłoszenia zamieszczane.
Zardzewiały. Pewnie wyrwał je napór wody. Być może. On się nie nazywa Portos, a ja nic nie wiedziałem. Wielu ludzi sporo w to zainwestowało. To sam Ray Breslin. Chcemy dowieść, że nawet on
Nie wiem, czy na, na serio po prostu muszę być ostrożny, bo takie profile właśnie, gdzie tam nie ma, nie ma po prostu tych
Powiesz, że Jeszcze jedno.
historii jakiejś, niby się mówi, że jest policjant jakiś do mnie tutaj dzwoni.
Brazylijskich, rosyjskich, angielskich, amerykańskich i szwajcarskich. Razem płacą za informacje o Makajnie. On podobno ma program, który może rozwalić światowy system bankowy. Ron Mayer z nim pracował i wie, gdzie on jest. Masz to z niego wyciągnąć. Odkąd skumał się z Breslinem, stawia jeszcze większy opór. To sprawka Breslina. Musisz go złapać. Dziękuję. Mam dla ciebie bardzo przyjemne zadanie.
Ja nie wiem, kto jest po drugiej stronie. To sobie... Nie teraz, nie teraz. Nie mam jaki numer. Zdarzało mi się jakieś tam wpadki właśnie.
Halo? Halo? Hmm. Dzwonił, ale nie, nie. Rozłączył się. W środę była smutna data. Co to było w środę jedenasty? A. Nowy Jork, Waszyngton,
Nie poddawaj się.
Pentagon.
Wyczulibyśmy, że to statek. Ma trzysta metrów długości, sześćdziesiąt wysokości i stabilizator.
No, powoli będę kończył, bo tutaj
Pobudka. Wstawać.
fajny film leci na jedynce, mógł się skupić, ale takiego, takiego o ucieczkach z więzienia, tak lubię takich rzeczach. Wynika z tego, że kiedyś byłem w sanatorium i nie miałem odwagi uciec. A dzisiaj jako dziecko to. Dobra, kończymy. Dobranoc.
Wstawaj.